Dzień dobry, witam ciepło i przemile wszyscy moi oglądacze. Jasu, z tej strony z kanału MaszMinute. Zaczynamy odcinek piątkowy. Mam nadzieję, temat wybrałem ciekawy. Za chwilę oczywiście temat, ponieważ najpierw zawsze dostawiam bloki diamentów. Przypomnę, każdy, kto zdecyduje się zostawić subskrypcję na tym kanale, staje się kostką diamentową i robimy ją coraz większą. Przejdźmy do tego. Przed ostatnim odcinkiem było Was 990, w tym momencie jest 1003. Tabliczka Punk 1003. Pobiłem ten 1000, serdecznie każdemu dziękuję, naprawdę zależało mi, żeby to wbić i się udało. Teraz lecimy oczywiście po więcej, dostawiamy raz, dwa, 10 i 3, raz, dwa, 3 i lecimy z kwadratem, bo na razie jest to prostokąt. Serdecznie każdemu, kto się decyduje, dziękuję bardzo. Diamenty dostawione, można zrobić pogaduchę, a pogaducha dzisiaj o przyjaźni. O przyjaźni, ale nie oko w oko, tylko cyfer, cyfer, łachet, łachet. <laughs> Nie wiem, czy oglądaliście, taki był film o fryzjerze, Nie zadzieraj z fryzjerem, i tam wybierali numer telefonu cyfr, cyfer, łachet, łachet, adbaj. <laughs> Bardzo fajna scena. Cyfrowa przyjaźń, konkretnie internetowa, kiedyś nie była możliwa, bo tego nie było. Ja za młodego wychodziłem oczywiście na podwórko, na dwór bądź na pole, niektórzy tak też mówią. I wiadomo, grało się w piłkę, baseballa, różne inne szukania się po blokach, pomiędzy blokami, wchodzenia na bloki. Dostałem kiedyś lanie za to, ale chodziłem dalej po sklepach u góry oczywiście. Nie wiem, lubiłem się wspinać dookoła przedszkola po wąskim ogrodzeniu, chodziło się, żeby przejść dookoła po drzewach. Teraz wiadomo, gry komputerowe, gra się w nie wspólnie. Kiedyś służył za kabel pomiędzy blokami był rozciągnięty i tak ludzie się łączyli ze sobą poprzez LAN, robili sobie taką pajęczynę po osiedlach. A teraz łatwo, wchodzimy na Discorda, na TS-a, na inne Skype'y czy programy do tego typu komunikowania się i możemy się widzieć, możemy się słyszeć i często gęsto zauważyłem, więcej mówimy takim mniej znajomym osobom, nawet bardziej się do nich przywiązujemy niż do tych, których mamy blisko siebie, blisko na wyciągnięcie ręki. Zauważyłem, że łatwiej się ludzie zwierzają sobie właśnie gdy tylko się słyszą, gdy już dochodzi do tego kamerka, już gorzej, a jeśli miałoby się razem pójść do restauracji, to już o wiele gorzej, czyli im dalej jesteśmy od siebie, tym więcej możemy takiemu nieznajomemu powiedzieć i zostawić mu część siebie. Czy też tak jest u Was? Czy zauważyliście taki sam trend? I zapytam o to właśnie na ometv. Mam nadzieję, fajne, ciekawe wypowiedzi będą. Nie przedłużając, zapraszam Was na sceny z ometv.
Masz minutę i mówisz, co chcesz. Cześć, witaj, dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchaj, nagrywam odcinek na kanał, który się nazywa MaszMinute. Czy miałabyś ochotę wystąpić w odcinku? Miałabyś jedną minutę na to, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
Dobra.
Dobra. Dzisiaj temat przyjaźń w internecie. Zawieranie znajomości przez internet w sieci. Ludzie ze sobą rozmawiają coraz częściej. I takie znajomości coraz częściej kończą się tym, że ludzie do siebie jadą zobaczyć się na przykład, czy ze sobą gdzieś w góry.
Mhm.
Ludzie grają w grę komputerową i chcą ze sobą rozmawiać i wchodzą ze sobą na Discorda.
Mhm.
Bądź niektórzy youtuberzy mają też tak, że mają swojego Discorda i zrzeszają grupę ludzi, którzy wręcz ich niektórych adorują, rozmawiając ze sobą.
Mhm.
Dzisiaj można mówić, na moim kanale mówi się co się chce, tylko masz jedną minutę i nie wychodząc poza temat, czyli temat znajomość w sieci, przyjaźnie zawierane przez internet.
Mhm.
Czy jesteś gotowa?
No tak, okej.
Masz minutę, mówisz co chcesz, temat dla Ciebie przyjaźń w internecie, bardzo proszę.
Okej, no to ja ogólnie myślę, że zależy to jest jaka przyjaźń, czy jest jakaś toksyczna, czy jest taka na przykład po prostu do grania i myślę, że jeśli chodzi o granie, o jakieś komunikowanie się, pomaganie sobie, jeśli się ma na przykład wspólną ulubioną grę, to jest jak najbardziej fajnie, że się po prostu wspólnie gra, komunikuje, ale na przykład myślę, że jeśli chodzi o taką przyjaźń, na przykład jakieś simpowanie, kupowanie dziewczyny gry albo na siłę namawianie do związku na odległość, to takie dla mnie to jest po prostu no nie dosyć niefajne jakby takie na odległość, nie mogą się jednak spotkać, nie znają się, nie wiadomo jakie ma chłopak intencje też do tej kobiety, więc to nie.
Mhm. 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 Mhm.
A jeśli chodzi na przykład o, nie wiem, przyjaźń taką, znajomość może bardziej, taką, która jest taka, jak to powiedzieć, no, że po prostu interesują się tym samym, na przykład powiedzmy, że jeżdżą konno, oboje się tym interesują, ktoś ma na przykład swoje konie, zaprasza do siebie.
Mhm. Mhm.
I jeżeli jest ta przyjaźń długa, czyli na przykład trwa już sobie rok czy coś, no to okej, można się spotkać, pogadać, ogólnie się zaprzyjaźnić i naprawdę ciągnąć to.
Mhm.
Ale
Dziękuję Ci już za wypowiedź. Każdy ode mnie dostaje sprawiedliwie minutę. Zawsze muszę komuś przerwać po minucie 10 mniej więcej.
A, okej. Mhm.
Bardzo Ci dziękuję za wypowiedź, bardzo fajna, rozsądna. Czy miałabyś ochotę kogoś pozdrowić?
Kogoś pozdrowić? Chciałam pozdrowić mojego chłopaka kochanego.
Pozdrawiamy chłopaka. Bardzo Ci dziękuję, cześć, trzymaj się, na razie.
Mhm. No, pa, powodzenia.
Dzięki bardzo, hej. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witaj również.
Słuchaj, nagrywam odcinek na kanał, który się nazywa MaszMinute. Czy miałbyś ochotę wystąpić w odcinku? Miałbyś jedną minutę na to, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
Wchodzę w to.
Czy jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Masz minutę, mówisz co chcesz, temat dla ciebie, przyjaźń w internecie.
Jako 30-latek, czyli millennials, myślę, że w pełnym stopniu zależy to od wieku. Myślę, że młodsi ludzie dużo łatwiej poznają innych ludzi przez internet, a im starszymi jesteśmy, tym trudniej poznać nam ludzi przez internet, tak żeby te jakiekolwiek znajomości były w jakikolwiek sposób wartościowe.
Mhm. Mhm. Zgadzam się. Na razie 20 sekund, coś jeszcze możesz dodać, jeśli chciałbyś.
Poznałem swoją partnerkę przez internet w wieku 18 lat, kiedy ona miała 17, jesteśmy razem teraz, czyli może dowód to jest na to, że można to zrobić, ale z drugiej strony ile?
Mhm. Mhm. Mhm.
15, 20 lat temu? Pewnie rzeczywistość wyglądała zupełnie inaczej niż teraz.
Oj tak.
Więc nie przekładałbym tego zupełnie na <laughs> to, jak to wygląda w dzisiejszych czasach, ale z drugiej strony lub z trzeciej strony wszystko też trochę zależy od szczęścia i od tego, jak się w cudzysłowie trafi.
Obecnie. Bardzo Ci dziękuję za Twoją wypowiedź. Czy miałbyś ochotę pozdrowić kogoś? Pozdrowić.
Oczywiście moją partnerkę życiową Kingę.
Bardzo proszę. Pozdrawiamy Kingę ciepło i przemile.
Dobra, super, dzięki.
Bardzo, bardzo Ci dziękuję za rozmowę.
Ja będę oglądał twój kanał i jak się pojawię, to...
Bardzo, bardzo miło, bardzo fajnie.
<laughs> Dzięki, trzymaj się, na razie.
Cześć, do zobaczenia. Cześć, na razie. Witajcie, cześć, dzień dobry.
Siemka.
Słuchajcie, nagrywam odcinek na kanał, który się nazywa MaszMinute. Czy miałybyście ochotę wystąpić w odcinku? Miałybyście jedną minutę na to, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
Dobra.
Dobra. Macie minutę, mówicie co chcecie, temat dla was, przyjaźń w internecie. Bardzo proszę.
Bo tak, moim zdaniem przyjaźń w internecie zależy, no ja bym na przykład się osobie w internecie niepoznanej, znaczy tak bardzo niepoznanej, bym się jej nie powiedziała wszystkich tematów, ponieważ może to wykorzystać.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i one tak, te znajomości długo nie trwają, bo wiadomo, urywa się kontakt.
Mhm.
Poznałam kilka takich osób i po jakimś czasie kontakt straciłam, więc ja wolę w realu się przyjaźnić z kimś.
Mhm. Koleżanka.
Ja myślę, że przyjaźń w internecie jest gorsza niż w realu, bo osoba z internetu może nas oszukiwać, może nie mówić całej prawdy, więc raczej nie powinniśmy się jej zwierzać.
Mhm.
No i też uważam, że mogłaby to wykorzystać jakoś źle.
Mhm. Coś chcecie dodać do wypowiedzi?
Nie wiem.
Dobra, już nie.
Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas, za Waszą minutę. Czy macie ochotę kogoś pozdrowić?
Nowaka pozdrawiamy.
Tak, pozdrawiam Nowaka.
Kolegę. Dobra. Fajnie wyszło. Cześć, trzymajcie się, do zobaczenia, miłego.
Dobrze.
Cześć, witaj, dzień dobry.
Dzień dobry.
Nagrywam odcinek na kanał, który się nazywa MaszMinute. Czy miałabyś ochotę wystąpić w odcinku? Miałabyś jedną minutę na to, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
Dawaj.
Dzisiaj temat przyjaźń w internecie. Coraz więcej zauważam, przenosi się życia w internet i coraz więcej jest takich znajomości przez internet zawieranych. I ciekawi mnie dzisiaj ludzi zdanie z ometv, źle to powiedziałem po polsku, ciekawi mnie zdanie ludzi z ometv, co sądzą właśnie na temat przyjaźni w internecie. Masz minutę, mówisz co chcesz, temat dla ciebie, przyjaźń w internecie, bardzo proszę.
Uważam, że przyjaźń w internecie bardzo szybko się kończy i nie jest do końca trwała, chociaż są wyjątki oczywiście.
Mhm.
A jeśli chodzi o to, czy się lepiej zwierza osobie, której się nie zna, to to jest prawda z tego powodu, że jeśli ktoś jest daleko i nie ma się z tą osobą ani wspólnych znajomych, ani ma się tą świadomość, że ta osoba nie zna nikogo z twojego otoczenia, to łatwiej się jest to jej sobie zwierzyć, bo ma się większe prawdopodobieństwo, że to nie pójdzie gdzieś dalej.
Mhm. Zgadzam się bardzo, tak. Czy coś jeszcze chcesz dodać, bo pół minuty. Coś jeszcze może.
Nie, nie już nie.
Wystarczy. Bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas, za Twoją wypowiedź. Czy masz ochotę kogoś pozdrowić?
Chyba nie. <laughs>
To ja Cię pozdrawiam bardzo ciepło i przemile. Wszystkiego Ci dobrego życzę, miłego, pa, pa, pa.
Bye.
Cześć. Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry.
Weź sobie krzesło.
Nagrywasz na YouTube'a?
Dokładnie tak i nagrywam teraz odcinek. Czy mielibyście ochotę wystąpić w odcinku? Mielibyście jedną minutę, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
Dobrze.
Dobra.
Okej.
Macie minutę, mówicie co chcecie, temat dla Was przyjaźń w internecie, bardzo proszę.
Dobra, ja raz miałem taką sytuację, że jakby poznałem dziewczynę przez internet i się w niej, jakby ona się we mnie zakochała, nie?
Mhm. Mhm.
I ja się zapytałem jej, czy chce być jej chłopakiem, to ja w sumie się zgodziłem, czemu nie, ale nie znałem jej tak, popisaliśmy sobie tam do pierwszej codziennie, od 20, to znałem ją tak, a potem przez jeden dzień, jak już z nią chodziłem, tak nudno było, w ogóle jej nie widziałem ani nic, tylko przez internet to się z nią rozstałem i tyle.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie wiem, ja poznawałem kilka osób i grałem z nimi przez internet i testowałem i byłem już raz, w sumie przez internet rozmawiałem i pokłóciłem się z tymi osobami i teoretycznie można się z nimi spotykać, tylko że to jest no nie wiadomo, ta osoba równie dobrze może tylko z tobą raz do ciebie napisać, a później ciebie olać i to zależy, na kogo trafisz, moim zdaniem.
Mhm. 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 Tak. Bardzo Wam dziękuję za Waszą wypowiedź. Idealnie minuta. Czy macie ochotę kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam moją rodzinę, moich kolegów.
Pozdrawiam moją mamę, mojego tatę i rodziców.
No jak najczęściej oczywiście. Dobra.
To ja sprawdzam już.
Trzymajcie się, do zobaczenia i miłego.
Dziękuję.
Miłego.
Cześć, witaj.
Nie. Co jest? Siema.
Cześć, cześć. Słuchaj, nagrywam odcinek na swój kanał, który się nazywa MaszMinute. Czy miałabyś ochotę wystąpić w odcinku? Miałabyś jedną minutę na to, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
No dobra, dobra.
Czy jesteś gotowa?
No.
Masz minutę, mówisz co chcesz, temat dla ciebie przyjaźnie internetowe. Bardzo proszę.
No to jakby moim, w sensie, jak dla mnie to przez internet nie mają sensu, bo jakby w sensie no są spoko, jakby możesz się wygadać, coś tam pogadać i w ogóle, ale jeśli są duże kilometry, to taka trochę lipunia się spotkać, co nie?
Mhm. Mhm.
Więc jakby, no moim zdaniem nie mają sensu, ale każdy ma inne zdanie, co nie? No nie wiem, tyle, co nie?
Mhm. Coś jeszcze może chciałabyś dodać? Czy masz sporo przyjaciół internetowych, czy nie za wiele?
Znaczy, no trochę mam, co nie? Ale to tak, wiesz, o co chodzi.
Tak na odległość.
No, tego typu.
Bardzo Ci dziękuję za Twoją wypowiedź. Czy miałabyś ochotę kogoś pozdrowić?
No, pozdrawiam moją całą ekipę i wszystkich ziomków. Dobra, luks.
Dobra. Cześć, do zobaczenia, na razie.
Siema.
Cześć.
O siema, uśmiechnięty mam być.
Siema, witaj. Koniecznie.
O kurde, lektor!
Dzień dobry, witaj. Słuchaj, nagrywam odcinek na kanał swój, który się nazywa MaszMinute. Czy miałbyś ochotę wystąpić w odcinku? Miałbyś jedną minutę na to, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
Tak. Dobra.
Masz minutę, mówisz co chcesz, temat dla Ciebie przyjaźń w necie. Bardzo proszę.
Przyjaźń w necie jest super, bo ludzie cię nie krytykują. Czasem możesz sobie wyzywać kogoś i go później nie mieć konsekwencji, że ci zawali lepę, ale nic ci nie może zrobić.
Mhm.
I to jest gigaczadowe. I super.
Mhm.
Skończyłem.
A, to masz jeszcze 15 sekund dopiero minęło, więc jeszcze 45 sekund. Coś jeszcze powiedz. Czy masz wiele znajomości przez internet?
Dobra. Mam gdzieś więcej niż 100. Dużo mam. Akurat.
Cenisz sobie bardziej takie znajomości, czy raczej takie z życia realnego, prywatnego?
Z realnego, ale tam zawsze z realnego może ktoś się okazać fałszywym skurczybikiem, więc tak słabo, ale już chyba lepiej dla mnie w internecie, bo są fajniejsze osoby, które mogą ci poznać, ale trzeba uważać, bo mogą być pedofile.
Mhm. Mhm. Na przykład. Bardzo Ci dziękuję za Twoją wypowiedź. Czy miałbyś ochotę kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam mamę i kolegów moich. Żółwik.
Dobra, żółwik. Cześć, trzymaj się, do zobaczenia. Na razie.
Nara.
Cześć, witajcie.
Witam.
Słuchajcie, nagrywam odcinek na kanał, który się nazywa MaszMinute. Czy macie ochotę wystąpić w odcinku? Miałybyście jedną minutę, żeby wypowiedzieć się na jakiś zadany przeze mnie temat.
Dobra.
Tak, chcecie?
Nie chcę na przykład.
Ja chcę.
Ale ja nie chcę.
To z dupy.
No to ja mogę być, ale nie odpowiadam. Ona będzie, okej? Może być?
Dobrze, oczywiście. Czy jesteś gotowa?
Jestem.
Masz minutę, mówisz co chcesz, temat dla ciebie przyjaźń w necie. Bardzo proszę.
Przyjaźń w internecie jest bardzo fajna, bo można, nie trzeba się z kimś spotykać, żeby móc z kimś porozmawiać albo popisać.
Mhm. Mhm. Mhm.
I jest ogólnie łatwiej, bo nie trzeba twarzą w twarz i nie ma stresu.
Mhm. Coś jeszcze.
Coś jeszcze?
Czy ty masz wiele znajomości internetowych?
No, mam. Mam wiele.
A zawierasz je z jakiego powodu?
Wiele, wiele.
Bo na przykład grasz w grę komputerową, w którą ktoś inny także gra i dlatego, czy z jakiegoś innego dla ciebie znajomego powodu?
Nie, po prostu to są takie randomowe osoby i po prostu jak mi się nudzi w sumie, ale czasem też gram sobie w ligę i no, żeby sobie z kimś pograć.
Mhm. Rozumiem. Czyli wspólna aktywność. Bardzo ci dziękuję za twój poświęcony czas, za twoją minutę wypowiedź. Czy masz ochotę kogoś pozdrowić?
O, pozdrawiam koleżanki obok i kuzyna, który poszedł do sklepu w tym momencie.
Mhm. Pozdrawiamy koleżanki i kuzyna. Trzymajcie się miłego, do zobaczenia.
O, no to pa.
Do zobaczenia.
Cześć, cześć. No i odcinek piątkowy mamy już za sobą. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem, czy od razu wtorkowym, ponieważ mam sporo pracy w pracy. Może być tak, że będzie bez wtorkowego, tylko będzie już od razu piątkowy. Zobaczymy. Mam nadzieję, że się zepnę w siebie i nagram. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa, pa.